Szanowni Państwo, Jego Magnificencjo, witam Państwa bardzo serdecznie na uroczystości wręczenia medali 50-lecia Uniwersytetu Gdańskiego. No dzisiaj w takim reżimie sanitarnym się spotykamy, ale mamy nadzieję, że to będzie wyjątkowe święto dla Państwa, ale też również dla naszego wydziału.
Uroczystości obchodów jubileuszu 50-lecia dobiegają końca. To przede wszystkim doskonała okazja do tego, aby wyróżnić, podziękować, nagrodzić te osoby, które szczególnie naszej uczelni są zasłużone, które swoją codzienną pracą badawczą, dydaktyczną, organizacyjną składały się na to, czym jest dziś uniwersytet. Uniwersytet, który kończy 50 lat, a więc w skali instytucji akademickich wcale nie tak wiele, ale jednak można mówić o pewnej dojrzałości instytucjonalnej i z nadzieją patrzeć na kolejne 50 lat, czyli dopełnienie wieku, kiedy te dziedzictwo, którego autorami są również państwo, mogło dalej się znakomicie rozwijać. Ja ze swojej strony chciałbym wszystkim Państwu razem i każdemu z osobna serdecznie podziękować w imieniu władz uczelni za to wszystko, co Państwo dla uniwersytetu dokonali. W takim ujęciu instytucjonalnym, ale w końcu mówimy o pewnym dorobku wspólnym, którym jest nauka, światowa nauka i mówiąc światowa, właśnie na tym wydziale myślę, że nie ma ani chwili przesady, ponieważ to właśnie Międzyuczelniany Wydział Biotechnologii jest jednym z wiodących ośrodków naukowych, który w swoich priorytetach instytucjonalnych ma prowadzenie badań naukowych na najwyższym światowym poziomie i to właśnie tutaj wykuwają się te najlepsze wzorce podejmowanych badań naukowych, które mam nadzieję są przykładem dla innych jednostek w naszej uczelni. Zawsze, kiedy goszczę tu u Państwa, nie tylko podczas uroczystości oficjalnych, ale również w laboratoriach moich koleżanek, kolegów, ten sens tu emanuje z tych murów, z tych poprzednich na ulicy Kładki. To szczególny duch, który Państwo wypracowali. I życzyłbym sobie, żeby ten duch emanował również w murach innych wydziałów i innych instytucji. I tej dobrej perspektywy życzę i sobie, i Państwu, Pani dziekan, całemu wydziałowi na kolejne 50 lat. Uprzejmie dziękuję.
Proszę Państwa, ja również jako dziekan bym chciała Państwu bardzo serdecznie pogratulować uhonorowania medalem 50-lecia Uniwersytetu Gdańskiego. To odznaczenie to jest podziękowanie dla Państwa nie tylko pracy naukowej, ale ponad 25-letniego stażu w pracy, w tak naprawdę kształcenie zarówno kadry nas, na przykład prodziekanów obecnych i mnie, a także studentów naszego wydziału. Drodzy Państwo, to dzięki Państwa pracy nasz wydział stał się, tak jak rektor już wspomniał, wiodącą jednostką naukową w kraju. Tak naprawdę wszyscy tutaj Państwo, którzy siedzą, pełnili bardzo ważne funkcje dla wydziału. Sprawowali Państwo funkcje dziekanów, prodziekanów, kierowników zakładów, dyrektorów instytutu i za to serdecznie dziękujemy. Ja chciałabym również powiedzieć, że tak naprawdę to, że wydział jest w tym miejscu, w jakim jest, to jest zasługa Państwa ciężkiej pracy i zaangażowania. To Państwo są, tak naprawdę uzyskują finansowanie badań naukowych z instytucji krajowych i zagranicznych. To Państwo publikują w bardzo prestiżowych czasopismach, powodując, że nasza jednostka jest jednostką rozpoznawalną na całym świecie. To Państwo są liderami zespołów, grup badawczych. W końcu Państwo zajmują wiele funkcji ważnych w różnych komitetach i międzynarodowych stowarzyszeniach. I to wszystko właśnie składa się na to, że mamy taką pozycję, jaką mamy obecnie. I ja również chciałabym podziękować, dlatego że pomimo wielu lat pracy Państwo wciąż angażują się aktywnie w zarówno prowadzenie badań naukowych, ale też uczestniczą w różnych podejmowanych przez Wydział inicjatywach. Nawet ostatnio bardzo aktywnie zaangażowali się wszyscy Państwo w reformę na pierwszym roku studiów, która zaowocowała tym, że Polska Komisja Akredytacyjna przyznała nam certyfikat doskonałości kształcenia. Wśród wyróżnionych, drodzy Państwo, są nie tylko profesorowie, ale są też pracownicy nie będący nauczycielami akademickimi. I tutaj chciałabym bardzo serdecznie pogratulować pani kierownik dziekanatu, pani Ewie Brzanie i pani Krystynie Boruckiej za ich ogromne zaangażowanie i 25-letni staż pracy i wkład w rozwój naszego wydziału. Bardzo serdecznie dziękuję za wszystko, gratuluję wszystkim nagrodzonym i mam nadzieję, że to będą kolejne sukcesy, będą również Państwa zasługą. Dziękuję.
Pan profesor doktor habilitowany Bogdan Panecki. Pańskie ręce. Medal. Zrobić to osobiście. Pan profesor doktor habilitowany Jacek Bigda. Medal. Przyjemnie. Z podziękowaniami. Stań pomiędzy nami.
Pani Ewa Brzana.
Bardzo się cieszę, że mogę osobiście wręczyć to wyróżnienie z podziękowaniem w imieniu władz uczelni.
Pani profesor doktor habilitowana Krystyna Bieńkowska-Szewczyk.
Ja przede wszystkim olbrzymie podziękowania za to, co robiłaś, robisz i będziesz robić dla naszej uczelni. Dziękuję.
Pani Krystyna Borucka.
Bardzo się cieszę, że mogę wręczyć osobiście to zaszczytne wyróżnienie z podziękowaniem w imieniu władz
Pan profesor doktor habilitowany Igor Konieczny.
Przede wszystkim podziękować za wszystko, co robiłeś, robisz i będziesz robić dla uniwersytetu. Bardzo dziękuję.
Bardzo serdeczne gratulacje.
Pan profesor doktor habilitowany Krzysztof Liberek.
Wręczam Ci tę medal i bardzo chcę podziękować w imieniu władz rektorskich.
Pan profesor doktor habilitowany Wiesław Makarewicz.
Chwały naszego uniwersytetu jako przedstawiciel zaprzyjaźnionej uczelni.
Pan profesor doktor habilitowany Jarosław Marszałek.
Sympatii i podziękowań. Dzięki. Gratulacje. To były twoja pierwsza raz od razu osobiście.
Panie profesorze, serdeczne gratulacje i podziękowania.
Pan profesor Bogusław Szewczyk.
Podziękowań i gratulacji i oczekiwań na jeszcze. Wszystkiego co najlepsze.
Bogu serdeczne gratulacje.
Dzięki.